Bartek zajmuje się dziś koreańskim elektrykiem. To Kia EV6. Jak widać, z lekko zdekompletowanym przodem, ale za to jeżdżąca.
Klient nam tutaj zlecił weryfikację baterii, ponieważ płyn chłodzący wydostaje się na zewnątrz. No, bardzo niebezpieczna sytuacja, bo nie będzie miało chłodzenia. Co możemy zrobić, żeby było jak najtaniej? Kia akurat jest jednym z lepszych samochodów, jeżeli chodzi o dobór części, bo w katalogach mamy dosłownie do tego samochodu wszystko.
Nowa, podobna Kia kosztuje ponad 300 tysięcy złotych. Tymczasem dwu-, trzyletnie egzemplarze po stłuczce można kupić za mniej niż 100 tysięcy.
Wszystko <laughs> można kupić do tego auta i to mi się podoba. Instalacja, sterowniki, wszystkie rurki, durna pokrywa, uszczelki, wszystko można normalnie kupić. Co do całej konkurencji nie będę wymieniał marek, no niestety czasami jest tak, że jak dostanie tą dziurkę, to już by było wymień element. Baterie zaczynają się tak w granicach 60 nawet do 2000 złotych.
A wszystko przez tę małą dziurkę, ale może da się załatać.
Bardzo pomału trzeba to spawać, bo aluminium dostaje dużej temperatury i płynie szybko. I trzeba pomalutku, żeby większe dziury nie zrobić.
Trzyma.
Jest git.
Myślę, że klient w około 3 do 3,5 z odpowietrzaniem, diagnostyką się zamknie. No, jest taniej? Można. Czasami można.